Ostatnio na kanale Zgrzyt miała miejsce wielka dyskusja. Otóż spowiedź nie mniejszego niż sama dyskusja włodarza, Michała Boxdela Baxtona Barona. Jako że uważam siebie za stałego odbiorcę podcastów Zgrzyt, to chciałbym się wypowiedzieć na temat tego, co mi osobiście nie pasowało w tej rozmowie. Co do samej odpowiedzi Gimpera czy Revo, która się pojawiła w następnym odcinku podcastu, przejdziemy oczywiście w odpowiednim momencie tego materiału, a teraz chciałbym zacząć od pierwszej rzeczy, którą chciałbym poruszyć. Zacznijmy więc od początku, a tutaj mam konkretnie na myśli strukturę, na jaką zdecydowali się Gimper i Revo w ramach tego odcinka podcastu. Przede wszystkim, tak jak sami przyznali, nie poinformowali oni widzów, w jaki sposób wyobrażają sobie rozmowę z trzecią osobą w ramach tego podcastu, a jest to pierwszy odcinek Zgrzytu, w którym występuje trzecia osoba, ktoś poza dwójką prowadzących. Żeby było jeszcze konkretniej, zaznaczę, że nie chodzi mi o stronę techniczną tego podcastu, który wyszedł. Ona stała jak najbardziej na dobrym poziomie i raczej nikt nie powinien narzekać. Przede wszystkim chciałbym wyrazić swoją negatywną opinię na temat kolejności pytań, na którą zdecydowali się prowadzący. Przejdźmy jeszcze głębiej, konkretniej. Przez pierwsze 40 minut materiału mamy wielką, smutną opowieść Boxdela na temat tego, jak bardzo negatywny wpływ miała Pandora na jego życie, jak wiele osób się w tym czasie od niego odwróciło, jak stracił wszystko, tylko po to, żeby 10 minut później mówić, ile to był w stanie zarobić w ciągu jednego miesiąca, nawet nie wliczając do tego fejmu. Po pierwsze, uważam, że te 40 minut właśnie mają ogromny wpływ na to, jak Boxdel jest odbierany na przełomie całego podcastu. I nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o nas, o widzach czy też słuchaczach, ale o samych prowadzących. Nie mam tutaj na myśli tego, że wszyscy zaczynamy mu współczuć. Ludzie raczej mają różne poziomy empatii i na kimś wielka, smutna opowieść Boxdela może robić mniejsze lub większe wrażenie. Ale przede wszystkim dajemy rozmówcy 40 minut, przez które nie jesteśmy w stanie w żaden sposób podważyć jego zdania, no bo nie jesteśmy w stanie podważyć czyichś uczuć. Skoro więc przez 40 minut mamy prawdomównego Boxdela, którego nie jesteśmy w stanie podważyć i którego utożsamiamy z tym, że zajebiście mu idzie w trakcie rozmowy, to ma to ogromny wpływ po prostu na dalszą jej część. Dlatego też absolutnie nie dziwię się osobom, które zrezygnowały z oglądania tego podcastu czy słuchania go po pierwszych 40 czy 50 minutach. Patrząc całościowo na argument dotyczący struktury podcastu, jeśli chłopacy kiedykolwiek się wezmą za jakąkolwiek konfrontację, to chciałbym zobaczyć o wiele szybciej po prostu jakiekolwiek pytanie, które może sprawić jakiekolwiek trudności rozmówcy. A skoro jesteśmy przy pytaniach, Uważam, że pytania, które były zadawane w ramach podcastu Zgrzyt, były zadawane w sposób nieumiejętny. Większość osób oczywiście widzi problem w Revo, no bo nikt się nie spodziewa niczego dobrego najwyraźniej po Gimperze, który ma słabość do Boxdela, ale osobiście chciałbym wskazać problemy z pytaniami obu panów. Definitywnie mniejszym case'em jest Gimper. Tutaj uważam, że zawiodło to, że Gimper ma przyzwyczajenia z lekko nie będzie. I słysząc niektóre jego pytania, właśnie miałem wrażenie, że ponownie jesteśmy w lekko nie będzie. Jeśli zaś chodzi o Revo, to chciałbym pokazać konkretne pytanie, które definitywnie mi nie pasuje.
No dobra, to teraz przechodząc, bo tam patrząc na tę listę słynną, no to jest też cały wątek tego, że kryłeś Stu, tak? I że wiesz, że wiedział, nie powiedział i wrzucanie do tej szuflady. No i ty powiedziałeś o tym, że słyszałeś o tym, że on się spotkał tam z 14-latką, tak? Że rzeczywiście, ale że nie interpretowałeś tego pod takim kątem i że no jakby nie patrzyłeś na to przez pryzmat tego, że może do takich rzeczy dochodzić.
Revo zadaje to pytanie jeszcze przez 30 sekund, kompletnie pozbawiając Boxdela możliwości kręcenia czy potknięcia się pod jakimkolwiek względem. I tutaj pozwolę sobie coś zacytować. Prawdopodobnie jest to cytat z jakiejś głupiej stronki z cytatami, ale generalnie ma tutaj w pewien sposób odniesienie. Prawda jest o tyle prostsza od kłamstwa, że o kłamstwach trzeba pamiętać. Dlatego w momencie, w którym Revo wie, jak Boxdel wypowiadał się poprzednio, to powinien podzielić to pytanie na trzy pytania. Tymczasem dostaliśmy Revo, który wkłada dobre odpowiedzi Boxdelowi do ust. I mając to na uwadze, bardzo mocno liczę, że żaden z chłopaków, czy to Revo, czy Gimper, nie mieli złych intencji i nie chcieli wybielić Boxdela. Tylko właśnie te wszystkie problemy z tym podcastem wynikają z tego, że nie mają na przykład doświadczenia, albo po prostu nie są w stanie podejść bez emocji do osoby, którą lubią. A jako że nie są to profesjonalni dziennikarze, to nie powinniśmy też tego od nich oczekiwać. Po sieci lata pewien screen, w którym oczywiście jest masa manipulacji czy też przeinaczania faktów. Żeby nie być oczywiście gołosłownym, to na przykład w drugim podpunkcie jest przekupił lub szantażował Olciak, na co nie mamy absolutnie dowodów. Wiemy po prostu, że ta typiarka zmieniła zdanie. Przy czym ten screen bardzo ładnie pokazuje emocje, jakie wywołuje Boxdel u niektórych. Zresztą sam Gimper na swoim kanale podawał ten screen i mówił, że Boxdel raczej nie ucieknie od odpowiedzi na te pytania, czy też zarzuty.
Szczególnie w momencie, kiedy po internecie cały czas lata ta oto grafika, w której ludzie nawołują do tego, żeby nie bronić Boxdela, punktując rzeczy, z których nadal się nie wytłumaczył i które ich zdaniem są mocno wątpliwe moralnie. Choć tak sobie myślę, że od odpowiedzi na kwestie poruszone na tej grafice Michał Baron i tak zapewne nie ucieknie.
Uważam właśnie, że między innymi przez tego typu zarzuty ludzie są tak oburzeni. Dostaliśmy podcast, który ma 3 godziny 27 minut i nie poruszyliśmy głębiej tych kwestii.
Niektóre nawet, tak jak zlikowanie imię i miejsca zamieszkania jednej z ofiar, zostały przytoczone przez samego Boxdela, a nie przez jednego z prowadzących. I to też dosłownie było jedno zdanie na ten temat. Czyli stwierdzenie po prostu przez Boxdela, że likując tą typiarkę chciał się po prostu obronić i absolutnie nie miał takiej intencji, że ewentualny świadek może się wycofać. A skoro przy tym jesteśmy, to przejdźmy do największego dla mnie punktu osobiście. Wspominałem wcześniej o długości podcastu, który otrzymaliśmy, ale powtórzę go jeszcze raz, żeby wywarło to jeszcze większe wrażenie. 3 godziny, 27 minut i 23 sekundy. Tak długi podcast otrzymaliśmy, a ile z tych rzeczy, które usłyszeliśmy w ramach tego podcastu, było faktycznie nowymi rzeczami? No, może jakieś 5 minut, może 10. I zaznaczam, wcale mi nie chodzi o jakąś krew, nie chodzi mi o jakieś mięcho, nie chodzi mi o jakieś inne ofiary czy innych zbrodniarzy. Nie, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że te 3 godziny i 30 minut były absolutnie bezcelowe. Mówię tutaj po prostu o tym, że po 3 godzinach 30 minutach jakiekolwiek wątpliwości, które miałem co do Boxdela, a nie będę tutaj się rozwodzić na temat tego, co mi konkretnie w Boxdelu nie pasuje. W każdym razie, po tych 3 godzinach, po przesłuchaniu całego podcastu, wielokrotnie przygotowując się do tego filmu, u mnie się nic nie zmieniło. W dalszym ciągu te wątpliwości istnieją. Nie dostałem jakichkolwiek nowych informacji, oprócz tego, że Boxdel jest smutny. Powiem więcej, wszelakie lampeczki, które mi się świeciły na pomarańczowy kolorek. I tutaj już podam przykład. Trudno mi żywić pozytywne emocje do Boxdela w momencie, w którym trzyma on się z influencerami tylko wtedy, kiedy są u szczytu swojej popularności, tylko po to, żeby potem mieć na nich wyjebane. A co robi Boxdel w trakcie Pandorki? Płacze, że ludzie się od niego odwrócili. W jednym przypadku ziomek nie odzywa się do kogoś, bo mu się liczby nie zgadzają. W drugim przypadku jest podejrzany o bycie PDF-em. I to oczywiście ludzie są źli, nie Boxdel. Co dalej? Na przykład, nie wiem, zasłanianiu się akcjami charytatywnymi, gdzie w jednym programie w przeciągu 3 godzin typ się chwali, że w miesiąc zarobił 1 200 000, po czym włącza monetyzację na Pandorce i donatuje 7 koła na szczytny cel, bo to jest inwestycja w przyszłość. Tym smutnym akcentem chciałbym przejść do odpowiedzi Revo na krytykę, którą dostali pod tym odcinkiem. Jeszcze malutki disclaimer w tym punkcie. Wiem, że podane przeze mnie cechy Boxdela, które mi w nim nie pasują, nie mają za wiele wspólnego z Pandorą, ale osobiście zmniejszają mi jego wiarygodność, a dzięki Zgrzytowi, dzięki tym 3 godzinom nie dostałem konfrontacji, jeśli chodzi o te rzeczy. A była na to przestrzeń.
Żeby jakoś bardzo nie przedłużać, Revo i Gimper w ramach swojego najnowszego zgrzytu odpowiedzieli na zarzuty, które się pojawiły pod ostatnim odcinkiem zgrzytu, czyli tym omawianym w tym materiale. Jeżeli jakimś cudem ten materiał dotrze do któregokolwiek z wymienionych wcześniej panów, mam jedną wiadomość do jednego i do drugiego. Revo, jako że nie chcę ci powtarzać tego, co w komentarzach było widoczne, czyli że na przykład, nie wiem, wrzucanie wszystkich widzów do jednego worka z napisem chcemy tego samego, co na fejmie jest na przykład nie okej, to ci tego oczywiście nie powiem, ale mam do ciebie prośbę. Zastanów się proszę i odpowiedz sobie szczerze na pytanie, czy przez te 3 godziny 30 minut pokazałeś wszystkie swoje umiejętności jako mówca. Czy obok Boxdela i obok Gimpera poczułeś się tak komfortowo jak przed kompem? Bo osobiście uważam, że nie. A co do Gimpera? Jednak rezygnuję z wiadomości do ciebie. Liczę, że ten materiał oglądało się w miarę przyjemnie. To było Gniazdo Nostalgii. Do zobaczenia w każdy wtorek i w piątek o godzinie 17. Na razie.